23 stycznia, jak co roku, obchodzimy rocznicę śmierci, bohaterskiej śmierci naszego mieszkańca Dzierżoniowa, Krzysztofa Woźniaka, który zginął na misji w Afganistanie, na misji wojskowej. Niestety tak to się zdarzyło, że oddał najwyższą cenę za cenę życia, za wolność, za walkę o to, żeby właśnie utrzymywać ten pokój w Europie, na świecie. Krzysztof Woźniak był mieszkańcem Dzierżoniowa, wychował się tutaj, tutaj kończył szkoły, natomiast zawodowo był żołnierzem Gromu, który właśnie uczestniczył w tych misjach. Kilka lat temu Rada Miejska Dzierżoniowa podjęła decyzję, żeby właśnie tą aleję przy budynku na osiedlu Błękitnym, gdzie mieszkał za czasów młodości Krzysztof Woźniak, nazwać jego imieniem. Od tego czasu właśnie jest to aleja imienia majora Woźniaka, a corocznie 23 stycznia właśnie tutaj się spotykamy, żeby uhonorować pamięć tego naszego bohatera, mieszkańca naszego miasta.
Pod jego dowództwem 12 października 2012 roku komandosi Gromu odbili 5 afgańskich zakładników. W nocy z 22 na 23 stycznia 2013 roku w prowincji Ghazni doszło do ataku talibskich wojowników na polskich żołnierzy wspierających akcję afgańskich służb bezpieczeństwa. Znaleźli się oni pod silnym ostrzałem. Na pomoc ostrzeliwanym ruszyła sekcja kapitana Woźniaka. Akcja zakończyła się schwytaniem terrorystów. Jednak podczas akcji rannych zostało 5 polskich żołnierzy. Najciężej ranny był kapitan Krzysztof Woźniak. Po udzieleniu pierwszej pomocy medycznej ranni żołnierze śmigłowcem zostali przetransportowani do polskiego szpitala w Ghazni. Pomimo wysiłków lekarzy kapitan Krzysztof Woźniak niestety zmarł. Czwarta zmiana okazała się jego ostatnią. Był pierwszym żołnierzem Gromu, który zginął w Afganistanie. Pośmiertnie awansowany został przez ministra obrony narodowej na stopień majora i odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski przez prezydenta Rzeczypospolitej. Major Krzysztof Woźniak pozostawił żonę i osierocił trójkę dzieci.
W szczególności chciałbym podziękować za pamięć i za przybycie właśnie pana burmistrza, służb mundurowych, harcerzy, bo młodzież to musi pamiętać o takich ludziach. No i jak co roku, bo to już 13 lat minęło, jesteście tutaj i pamiętacie. Bardzo wam za to serdecznie dziękuję.